Dzień dobry kochani. Dzisiaj poćwiczymy sobie na tylną taśmę, która przebiega od podeszw stóp aż po czubek głowy i odpowiada przede wszystkim za prawidłową postawę. Więc zapraszam Was na sesję. Mam nadzieję, że będziecie się bawić dobrze.
Zaczynamy od pozycji stojącej. Stopy. Bujamy się na stopach przód i tył. Tak kilka razy. Teraz uginamy kolana. Podnosimy ręce do góry i okrążenia. I w drugą stronę kilka okrążeń. Wyciągamy się. Wydech, wydech, skłon. Wydech, wydech. I jeszcze raz. Wydech, wydech do boku. Wydech, wydech do boku. Wydech, wydech, skłon. Jeszcze raz. I zostajemy z dłońmi na macie. Najpierw złapcie się za łokcie. Bujamy się prawo, lewo. I teraz puszczamy. I naprzemiennie kolana zginamy. Cały czas trzymamy czubki palców na ziemi, pięty do góry. Jak chcecie troszkę mocniej popracować, ręce do tyłu. Czubki palców na dół, pięty na dół, przody stóp do góry. I na dół. I jeszcze raz prawe, lewe. Krzyżujemy nogi. Ręce na biodrach, wydłużamy trochę plecy. I z wydechem schodzimy na dół.
Zegnijcie sobie kolana i na drugą stronę. Plecy wydłużone i hop na dół. I do przodu. Zginamy. Za łokcie. I teraz ręce do przodu i rozszerzamy sobie nogi. Kilka naprzemiennych rozciągnięć na bok. Zostajemy w środku. Prawa ręka w środku, skręcik. Zmiana. Do centrum. I teraz prawa ręka na lewej nodze i z pół skłonu do nogi. 5 razy. I zostajemy. Zmiana. I hop do centrum. I tutaj trzymając ręce z przodu, półskłon, wdech, wydech, skłon. I zostańcie w dole. Idziemy sobie do przodu, ręce, skok do deski. Chaturanga. Pies góra. Pies dół. Naprzemiennie kolana.
I zatrzymaj. Skaczemy do malasany. Wydech, góra. Wydech, skłon. Wydech, góra. Malasana. Chaturanga. Pies góra. Pies dół. I jeszcze raz malasana, pięty do góry. A tak z 5-10 razy. Zatrzymanie. Chaturanga. Pies góra. Pies dół. Znowu idziemy. Wydłużcie plecy. Skłon. Nogi na szerokość bioder, złapcie się za duże palce i łokcie na zewnątrz. Wydłużamy plecy i teraz wsadzamy sobie ręce pod spód i skłon. Opa. Wydłużamy i idziemy do psa. Tu dobrze się ustawcie. Lewa ręka na prawej nodze, skręt. Zmiana. I do przodu. I teraz krzyżujemy nogi. Siadamy. W pozycji motyla chwila. I bierzemy sobie nogę na nogę, wyciągamy pośladki. Wdech, ręce do góry, wydech, skłon.
I na przykład po 5 można zrobić 10. Łapiemy się za nogę i spokojnie głowa w dół, albo się złapiemy tam, gdzie możemy. Góra, dół, łydka i kładziemy się. Rozluźnijcie, zmiana. Opa. Rozluźniamy. Skręcik w prawo. Do przodu noga. Na dół. Skłon. Zmiana. Kolano na dół i skłon. I góra. Półskłon. I skłon. Teraz zrolujcie ramiona do tyłu. Możecie pójść sobie na chwilę na łokcie. Zaokrąglamy plecy, prostujemy biodra do góry. Zmiana ułożenia nóg. I jeszcze przeciągnijcie się w jedną stronę, w drugą. Tutaj bark idzie do kolana po przekątnej. I rolujemy sobie.
Ramiona. Troszkę kręcimy głową. I to by było na tyle, na ten moment. Potem po tych ćwiczeniach możecie się położyć do savasany i troszkę odpocząć, albo kontynuować kolejne ćwiczenia. <laughs> Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Buziaki z Zanzibaru.